Broniłyśmy i zdobyłyśmy 3 punkty.
Zakładałyście, że trzeba będzie się bronić przed Ukrainą?
Nie, chodzi mi o to, że broniłyśmy się w ostatnich minutach, bo jeżeli ktoś strzela bramkę, to w ostatnich minutach to wiadomo, że ruszy, nawet jeżeli my wygrywałyśmy, to Ukraina ruszyła na nas, ale my się dobrze broniłyśmy w tych ostatnich minutach, też po tej czerwonej kartce, więc myślę, że też pokazałyśmy charakter.
Uważasz, że mecze z Serbią to będą te mecze kluczowe, decydujące dla Was, jeśli chodzi o grę o pierwsze miejsce w grupie?
Myślę, że każdy ma bardzo duże znaczenie, każdy mecz musimy wygrywać, chcemy wygrywać przede wszystkim. I na następnym zgrupowaniu zagramy 2 razy z Serbią, więc tak naprawdę już będziemy się na to przygotowywać i zobaczymy, co się wydarzy. My damy z siebie wszystko i będziemy walczyć o zwycięstwo.
A czy pod koniec meczu mocno martwiłyście się, że Ukrainki mogą wyrównać?
Tak jak tutaj już mówiłam, one strzeliły w ostatnich minutach, gdzieś tam w ostatnich 10 minutach bramkę, więc wiedziałyśmy, że one gdzieś tam agresywnie na nas ruszą, ale my dobrze się broniłyśmy w tej chwili, bo cały mecz gdzieś tam prowadziłyśmy to spotkanie, ale w ostatnich minutach musiałyśmy troszeczkę pobronić i robiłyśmy to bardzo dobrze.
A ze swojej postawy chyba dzisiaj możesz być w pełni zadowolona. Byłaś dosyć skuteczna i mogłabyś strzelić nawet kolejne gole, jednakże postawa Ukrainki była bardzo, bardzo dobra, bardzo wysoka.
Ja jestem zadowolona z całego zespołu, bo zagrałyśmy dzisiaj zdecydowanie lepiej niż z Grecją, więc z tego się najbardziej cieszę i z tego, że mamy kolejne 3 punkty i kolejne zwycięstwo.
Okej, Ewa, w klubie jesteś ustawiona bliżej bocznej linii, kiedy grasz normalnie. Tutaj trenerka Patalon powiedziała, że jesteś w reprezentacji klasyczną dziewiątką. Czy dzisiaj, zwłaszcza w pierwszej połowie, jak schodziłaś do boku, to był taki plan i trenerki, czy to jednak jest pewien odruch, że szukasz sobie miejsca w bocznych sektorach?
Nie, tak naprawdę ja dopiero w tym sezonie gdzieś tam jestem ustawiona bardziej z boku, ale to też nie jest powiedziane, że ja tylko będę tam grała, bo mogę grać na kilku pozycjach w klubie i też na to jestem przygotowana. Dla mnie nie ma problemu, jeżeli mam grać na boku, bo też tam dobrze się czuję, tak samo jak i na dziewiątce. Ja też lubię, ja jestem taką dziewiątką, która lubi się ruszać, więc myślę, że to jest u mnie naturalne, że gdzieś tam schodzę do boku, czy schodzę po piłkę i w tym dobrze się czuję.
A spodziewałaś się w ogóle, że będzie tyle miejsca na połowie Ukrainek, że tak będą powolnie asekurowały, szczególnie boczne obrończynie, że będzie tyle okazji, żeby pojedynki wygrywać i stwarzać sobie sytuacje bramkowe?
Tak, bo miałyśmy analizę Ukrainek, więc wiedziałyśmy, gdzie te przestrzenie będą i chciałyśmy to dzisiaj wykorzystywać i myślę, że zrobiliśmy to bardzo dobrze.
Ewa, jeszcze powiedz takie pytanie bardziej ogólne. Jak oceniasz ogólnie rozwój kobiecej piłki nożnej w naszym kraju?
No myślę, że w ostatnich latach naprawdę robimy postępy, ale musimy cały czas się rozwijać, cały czas gdzieś to napędzać i gonić tą czołówkę. Myślę, że my jako reprezentacja też bardzo dobrze się rozwijamy pod skrzydłami trenerki Niny Patalon, więc myślę, że to idzie w dobrym kierunku. Cały czas musimy ciężko pracować, aby dalej robić kroki do przodu.
A kwestia zainteresowania, jeżeli chodzi o publikę na meczach?
No widzimy, że tych kibiców mamy. Mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie ich coraz więcej, że będą nas coraz mocniej wspierać, bo przy takiej atmosferze świetnie się gra. Dzisiaj było niesamowicie i mam nadzieję, że z kolejnym meczem będzie tych kibiców coraz więcej i będzie coraz głośniej na trybunach.
Jeszcze szybkie pytanie, co z klubu najbardziej przydaje się w kadrze, bo tam jesteś jedną z wielu wybitnych piłkarek, a tutaj koleżanki mogą się na ciebie oglądać. Dzisiaj też Natalii Padilli udzielałaś różnych porad w trakcie krótkiej przerwy. To są rzeczy z boiska najbardziej się przydają potem w kadrze, czy może właśnie jakieś rzeczy spoza boiska, kwestie mentalne, kwestie przygotowania taktycznego?
Myślę, że to i to, bo gram w drużynie, która walczy tak naprawdę w każdym sezonie o najwyższe cele, więc staram się też przekazywać to całej drużynie i mam nadzieję, że my jako drużyna będziemy rosły, że będziemy stawiać te kroki do przodu i w każdym aspekcie będziemy się poprawiać.
A w Wolfsburgu jakie masz cele na ten sezon? Czy jest to na przykład Mistrzostwo Niemiec i zwycięstwo w Lidze Mistrzów?
My postawiłyśmy sobie tak naprawdę cele bardzo wysoko. Chcemy wygrać tak naprawdę wszystko, będziemy walczyć o wszystko. Mamy niesamowitą kadrę do tego, żeby to zrobić, ale chcemy też patrzeć krok po kroku, czyli następny mecz gramy z Frankfurtem na wyjeździe i ten mecz jest najważniejszy.
Chciałem cię zapytać jeszcze o współpracę z Eweliną Kamczyk, bo Ewelina wróciła do reprezentacji i myślę, że w duecie rozegrałyście dwa bardzo fajne spotkania. Widać, że rozumiecie się na boisku i że to, co było gdzieś tam w czasach juniorskich, nie zanikło.
No nie zanikło. Tak naprawdę z Eweliną znamy się ponad 10 lat, gramy razem gdzieś tam już od U15, więc no to zgranie jest chyba widoczne i z tego się bardzo cieszę. Ja też z Eweliną, ale nie tylko z Eweliną, z każdą zawodniczką, która jest tutaj w reprezentacji. Naprawdę dobrze się rozumiemy i miejmy nadzieję, że to będzie gdzieś tam w kolejnych meczach widoczne.
Powrót do klubu dzisiaj, czy jeszcze zostajecie na noc w Bydgoszczy?
To różnie, naprawdę różnie. Ja akurat wracam jutro wracam do klubu, więc, bo dzisiaj już naprawdę jest późno, więc najważniejsza jest regeneracja i jutro wracam do klubu i szykujemy się na kolejny mecz ligowy.
A w twoim przypadku?